Przypomnę tylko, albo poinformuję, kto jeszcze o tym nie wiedział. 35. rocznica pierwszych, częściowo wolnych wyborów. W roku 1989, 4 czerwca, po dziesięcioletnich zmaganiach Solidarności, wcześniej jeszcze po kilku, nawet kilkunastuletnich zmaganiach Komitetu Obrony Robotników, wydarzyła się taka historyczna rzecz, historyczna chwila. Od tego momentu praktycznie uważamy, że Polska odzyskała wolność, stała się krajem w pełni demokratycznym, chociaż następne lata rzeczywiście do ugruntowania tej demokracji doprowadziły. Wróciliśmy, bo to też chyba jest właściwe słowo, wróciliśmy do modelu pełnej demokracji po ostatnich 8 latach, takiej półdemokracji po ostatnich 8 latach, gdzie nasze państwo zmierzało w kierunku takim dość nieczytelnym, jeżeli chodzi o ustrój, jeżeli chodzi o demokrację. Około miesiąca temu, nieco więcej już, tak? Mieliśmy wybory samorządowe, których wynikiem między innymi to jest to, że starostą właśnie gołdapskim został to obecny Krzysztof Kazaniecki. Krzysiu, przekazuję tobie głos.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Tak jak Piotr tutaj wspomniał słusznie, dzięki temu, co się wydarzyło, dzięki temu, że jesteśmy wolnym krajem, jest wolność, dokonały się te wybory demokratyczne, odbyły się duże zmiany, jak widzieliście, czy to w Radzie Gminy, czy w Radzie Powiatu. Dzięki czemu też między innymi ja mam zaszczyt pełnić funkcję starosty gołdapskiego, za co serdecznie wszystkim wyborcom, a przede wszystkim też radnym dziękuję, że obdarzyli mnie tym zaufaniem. A także chciałbym podziękować przede wszystkim dla pani Joanny Bochniarz, która jest z nami tutaj już kolejny raz i bardzo interesuje się naszymi problemami. Także ja dziękuję bardzo za to i zapraszamy częściej i myślimy, że będziemy z pani doświadczenia i umiejętności chętnie korzystać.
Tak niewiele żądam. Słuchajcie, wszyscy śpiewamy. Tak niewiele pragnę, tak niewiele widziałem, tak niewiele zobaczę, tak niewiele myślę, tak niewiele znaczę, tak niewiele słyszałem, tak niewiele potrafię. No i teraz mocno razem i
Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem.
Tak niewiele miałem, tak niewiele mam, mogę Stracić wszystko, mogę zostać sam. Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem. Kocham i rozumiem
Wolności
oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem. Tak niewiele miałem, tak niewiele mam. Mogę rzucić wszystko, mogę zostać sam. Wolność,
kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność.
Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności. Dziękuję bardzo.